Dzień dobry, witam serdecznie na łamach portalu Bolec.Info. Dzisiaj gościem rozmowy Bolec.Info jest rzecznik regionalny Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, pani Iwona Kowalska-Matis. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do tej dzisiejszej rozmowy. Mam takie pytanie na początek. ZUS jest zalany wnioskami. ZUS jest zalany wnioskami, znaczy tak dużo jest wniosków i państwo nie wyrabiacie, czy po prostu tak wolno te wnioski procesujecie?
O, wniosków jest strasznie dużo. Jeżeli chodzi na przykład o wnioski, które składają rodzice o opiekę nad dzieckiem, bo chcą być dzieckiem w domu, w domu, wiadomo, przedszkola, żłobki pozamykane, albo w, nawet jak zostały otwarte, to ktoś się boi dzieciaka jeszcze wysłać, więc zostaje w domu. Myśmy w ciągu dwóch miesięcy dostali tyle wniosków, ile dostajemy normalnie w ciągu dwóch lat. No to nikt nie jest gotowy na, na, na taką powódź. A to są jedne wnioski.
Ale są to wnioski, są to wnioski wszystko w ramach tarczy antykryzysowej, czy...
Ogromna, tak. Mówimy, mówimy o tych wnioskach, mówimy o, o tych dodatkowych zasiłkach opiekuńczych, które rodzice biorą w ramach tarczy antykryzysowej. Kolejne wnioski, które do nas wpływają, których jest całe mnóstwo i myśmy takich wniosków mieli ponad siedemdziesiąt tysięcy na Dolnym Śląsku, a tutaj w legnickim obszarze oddziaływania naszego ZUS to ich było ponad piętnaście tysięcy, więc to jest też ogromna ilość. Myśmy tego nigdy nie robili, przecież myśmy nigdy nie wypłacali postojowego i myśmy nigdy nie udzielali na taką ogromną ilość zwolnienia z opłacania składek.
Mhm. Jeżeli mówimy, jeżeli mówimy o ogromnej ilości, to w skali tego naszego regionu legnickiego, jak wiele osób, czy jak wiele firm korzysta z postojowego, jak wiele osób korzysta z zasiłków? Czy możemy to powiedzieć? Jakie, to znaczy ogromna liczba.
Myśmy, tak, myśmy, myśmy dostali tutaj, z, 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 Państwo oczywiście możecie składać wnioski o zasiłki do każdej placówki ZUS-u, ale Wydział Zasiłków jest tylko w Legnicy i one wszystkie trafiają potem do Legnicy. I w Legnicy tych wniosków o zasiłki wpłynęło dwanaście tysięcy. Tak jak mówiłam, tyle to nam wpływa zwykle przez dwa lata. Czyli proszę zobaczyć, ci pracownicy, którzy normalnie w ciągu miesiąca dostają dużo, dużo mniej wniosków, teraz muszą sobie poradzić z całą masą tych wniosków. Myśmy poprzesuwali oczywiście pracowników, żeby wspomogli tych, którzy mają taką ogromną ilość pracy, ale to, to musi trwać. Czasami nie udaje się niestety dochować tego terminu ustawowego z wiadomych względów. Zresztą ustawodawca w, tej, w tych przepisach tarczy antykryzysowej przewidział taką sytuację, bo można się było spodziewać, że zalew tych wniosków będzie bardzo duży. Ale to jeszcze jest, można powiedzieć, pół biedy, bo na tych dwanaście tysięcy wniosków, które wpłynęło, myśmy już skierowali do wypłaty ponad pięć tysięcy wniosków, ale uwaga, trzy tysiące wniosków jest wypełnionych błędnie albo nie ma załączników, czyli to oznacza, że my musimy te wnioski albo odesłać do wnioskodawcy, albo do pracodawcy, żeby Zasiłek, a to niestety trwa.
Jak to możliwe, jak to, jak to jest możliwe, że wnioski są wypełnione nieprawidłowo, skoro wniosek to jest tak prawdę mówiąc krótki formularz, który wypełniany jest internetowo? I z drugiej strony, dlaczego tak dużo czasu potrzeba na rozpatrzenie tego wniosku, skoro dostajecie Państwo wszystko w wersji elektronicznej?
A no proszę sobie wyobrazić, że my, że my dostaliśmy ponad siedemdziesiąt tysięcy wniosków o zwolnienie z postojowego lub o wypłatę postojowego lub zwolnienie z opłacania składek. I oczywiście to nie było tak, że myśmy mieli gotową aplikację do rozpatrywania tych wniosków, bo my przewidzieliśmy, że będzie wielka pandemia. No, nikt tego nie był w stanie przewidzieć. W momencie, gdy się okazało, że to my będziemy płacić i my będziemy zwalniać, musieliśmy przystosować nasz system do obsługi tych wniosków. I na początku, no wszyscy się uczymy od początku. Na początku była możliwość ingerencji w ten wniosek, więc stąd pojawiały się błędy, ale też bardzo często zdarzało się, że jak już zaczęliśmy płacić te pierwsze postojowe, to pieniądze z banku do nas wracały, bo ktoś wpisał niewłaściwe konto. No na to my już nie mamy wpływu, prawda? Najwięcej wniosków, najwięcej błędów pojawiało się w tych wnioskach i cały czas się niestety pojawia, w tych wnioskach, które są składane do nas w wersji papierowej, czyli ktoś sobie może ten wniosek wydrukować z naszej strony, wypełnić go odręcznie i wrzucić do skrzyneczki lub teraz już mamy obsługę klienta, więc albo zanieść do ZUS-u. I tu rany boskie otwieraliśmy te skrzynki i patrzyliśmy, że ktoś na przykład ze wzoru przepisał sobie nazwisko, które jest we wzorze, czyli Jan Kowalski, zamiast wpisać własne nazwisko. I potem mówi, czemu ja nie mam postojowego. No jak mam zapłacić Janowi Kowalskiemu, skoro wnioskuje ktoś zupełnie inny? Około piętnaście procent wniosków zupełnie niepodpisanych, czyli ktoś wypełnił wniosek, zapomniał się podpisać. I tu, jeżeli był kontakt wpisany, to nasz pracownik dzwonił i prosił, proszę złożyć nowy wniosek, jeżeli był bardzo błędny, lub podpisać ten, ten wniosek. Teraz, jeżeli ktoś przychodzi osobiście, jest o tyle łatwiej, że no, pracownik może to od razu na miejscu sprawdzić, ale są no, troszkę kolejki, bo wpuszczamy, no wiadomo, w reżimie, w reżimie sanitarnym. Więc ja wszystkich zachęcam jednak do korzystania z internetu, bo teraz wniosek jest tak skonstruowany i system jest tak przystosowany, wykorzystaliśmy te pierwsze potknięcia, które były, że nie przepuści źle wypełnionego wniosku.
Mhm.
No chyba że ktoś wpisze źle swoje własne konto, bo na to już nie mamy wpływu.
Dobrze, jeżeli, jeżeli, jeżeli ktoś wypełni wniosek przez internet, tak, przez portal P U E ZUS-owski, to czy ten wniosek zostanie dużo szybciej rozpatrzony?
Mhm. Tak, te, to, to są te priorytetowe wnioski, które były rozpatrywane.
Niż... Okay.
I tak naprawdę, jeżeli ktoś się do mnie dobija, a bardzo dużo ludzi do mnie dzwoni, mówi tak, ok, kolega dostał wypłatę postojowego, ja nie mam, a ja złożyłem wcześniej od niego. Więc moje pierwsze pytanie, w jakiej formie był złożony wniosek? No wrzuciłem do skrzynki. Ha, no i właśnie.
Mhm.
Ponieważ jeżeli chodzi o te postojowe, to tak naprawdę jest automat, czyli wniosek złożony przez spółę internetowy z automatu jest weryfikowany, idzie do wypłaty. Ja od razu powiem, że my nie wystawiamy żadnej decyzji, my płacimy kasę, czyli trzeba zaglądać na swoje konto, czy mam wypłacone. Natomiast ci, co wrzucali wnioski, muszą poczekać.
Okej, czyli pieniądze, czyli pieniądze przychodzą bez jakiejkolwiek informacji z Państwa strony.
Bez żadnej, bez żadnej informacji.
Okej.
Bez żadnej.
Dobrze, jak, wy, jak wygląda kwestia w takim razie przedsiębiorców?
Bo dostajemy wiele sygnałów od przedsiębiorców z powiatu, z terenów powiatu bolesławieckiego, którzy składali do państwa jeszcze na początku kwietnia czy w połowie kwietnia wnioski o zwolnienie ze składek ZUS za marzec, kwiecień, maj i też tych decyzji jako tako nie dostawali, a już przychodzi kolejny lada moment termin opłaty za, za kolejny miesiąc składek. Jak to wygląda w tej sytuacji?
W ostatnich tygodniach wpłynęło bardzo dużo decyzji, bo też musieliśmy, w, no właśnie, i to teraz pytanie, kto jak składał. I znowu powiem to samo, jeżeli to było złożone w internecie, to troszeczkę szybciej, ale jeszcze sporo tych wniosków jest do poprawienia. Na początku też do ten pier-, w tych pierwszych dniach przedsiębiorcy składali wniosek i musieli załączyć takie oświadczenie o pomocy publicznej. I zdarzało się, że albo ktoś tego nie załączył, albo nam się ten załącznik nie zaczytał i musieliśmy wprowadzić to, krótko mówiąc, ręcznie. To niestety trwało. Teraz już ten nowy wniosek, nowy, nowy, stary, bo on już funkcjonuje dosyć długo, takie oświadczenie zawiera we wniosku i to już idzie z automatu. Pierwsze decyzje zaczęły wpływać na konta przedsiębiorców, znowu powiem na konta internetowe, w ubiegłym tygodniu i one cały czas sukcesywnie wpływają. I tutaj od razu wyjaśnię tym, którzy się martwią. Ja na przykład staram się o kredyt, biorę udział w jakimś przetargu, potrzebuję od Was zaświadczenia o niezaleganiu, a nie mam jeszcze decyzji, że zostałem zwolniony ze składek. Proszę się nie martwić. Proszę złożyć wniosek o wydanie zaświadczenia. My, sprawdzając, że został złożony wniosek o zwolnienie z opłacania składek, nawet jeżeli jeszcze Państwo nie widzi, nie widzicie tej decyzji u siebie, takie zaświadczenie Państwu wystawimy najszybciej oczywiście przez P U E.
Mhm. No dobrze, a co z tymi firmami, które złożyły wniosek o zwolnienie ze składek, nie otrzymały od państwa decyzji, a mimo to zapłaciły składki w kwietniu za, za marzec?
No i to, to teraz jest tak, jeżeli ktoś zapłacił za marzec, jeszcze nie zapłacił za kwiecień, to można było do nas zawnioskować, żebyśmy tę, tą kasę zwrócili. Czyli żeby ktoś mógł skorzystać z tych trzech miesięcy. Proszę się nie śpieszyć. Przedsiębiorcy ci bardzo porządni się śpieszą, mówią, no muszę zapłacić, bo już ten dziesiąty czy piętnasty, w zależności od tego, jak, jak płacimy składkę, ja nie mam decyzji, ja muszę zapłacić. Nie śpieszcie się Państwo, my nie będziemy naliczać żadnych odsetek, jeżeli wniosek jest dobrze wypełniony, dostaniecie ode mnie, o, ode mnie, od nas, od zusu decyzję, że jesteście zwolnieni ze składek, jeżeli jest jakiś błąd, pracownik podejmie kontakt, ale uwierzcie nam, naprawdę ludzie pracują strasznie dużo i strasznie mocno, ale wniosków jest tak dużo, że zanim podejmie pracownik z wami kontakt, to musi to troszeczkę potrwać.
Mhm. Rozumiem.
Też tutaj pan się pyta właśnie o to, co, o, o co pytają się też przedsiębiorcy.
Mamy... Tak.
Pan Adrian pyta, że dostał, wnioskował, bo wszyscy prawie wnioskowali przecież o zwolnienie za trzy miesiące, a dostał decyzję o zwolnieniu za jeden miesiąc. Dlaczego tak? Bo dostanie pan taką decyzję za każdy miesiąc osobno. Dlaczego? Bo my tą decyzję możemy wydać dopiero wtedy, kiedy wpłyną do nas dokumenty rozliczeniowe, więc to każda osoba, która się rozlicza sama lub jeżeli ma biuro, które rozlicza go tą osobę z ZUS-em, to wie, że co miesiąc zwykle trzeba jakieś tam dokumenty rozliczeniowe do nas wysłać. Wpływają, dostaje ta osoba kolejną decyzję. Dostała pierwszą pozytywną, no to trudno, żeby ta druga była niepozytywna. Proszę cierpliwie czekać i się nie niepokoić.
No właśnie, czy jest, czy jest możliwość taka, przynajmniej teoretyczna, że w jednym miesiącu zostaniemy zwolnieni z tej składki, a w innym już nie?
No proszę zwrócić uwagę, że musimy spełnić określone warunki. Jeżeli kto, komu ktoś na początku nie miał praktycznie żadnego dochodu, a potem nagle mu ten dochód poszybował, że przekroczył tą przewidzianą ustawą kwotę graniczną, to może się tak zdarzyć. Ale ja jestem przekonana, że przedsiębiorcy na bieżąco kontrolują wpływ i swoje dochody i wiedzą, jak to wygląda.
Mhm. Czy w, czy w ramach tarczy antykryzysowej, oprócz tych zwolnień ze składek, ze składek ZUS przez te trzy miesiące, oprócz postojowego, państwo też oferujecie jakieś inne programy pomocowe?
No, na początku, jak wiemy, z, tych, z tej pomocy mogły skorzystać tylko małe firmy, te, które mają nie więcej niż dziesięciu pracowników. Potem tak druga wersja tra-, tarczy antykryzysowej rozszerzyła także na duże firmy, no ale tutaj zwolnienie już dotyczyło tylko połowy wpływu składek. Pyta-, padały do nas pytania na przykład, no dobrze, ale jeżeli ja mam kilku czy kilkunastu pracowników, czy ja muszę zawnioskować za wszystkich, czy mogę sobie wybrać, za których wnioskuję, za innych, a za, a za tych, za których nie chcę wnioskować, za których chcę zapłacić składki, proszę Państwa, wszyscy albo nikt. Czyli niestety trzeba zawnioskować za wszystkich pracowników. To pytały szczególnie te firmy, które realizują jakieś projekty unijne, no i tutaj ten wymóg płacenia składek chyba, podejrzewam, był dosyć, dosyć istotny. Były też firmy, które z pewnych względów, bo nie spełniały warunki do skorzystania ze zwolnienia, mogły skorzystać z terminu, z odroczenia terminu płatności. No bo jak wiadomo, żeby skorzystać ze zwolnienia, to nie mogliśmy zalegać z ZUS-em na, na, na grudzień, mieć czyste saldo z nami, no a to się różnie naszym firmom układa, więc taka możliwość też jest. Jest możliwość, jeżeli ktoś już wygenerował sobie jakiś dług w ZUS, o zawnioskowanie o układ ratalny i te procedury oczywiście też są możliwe prawie całkowicie do przeprowadzenia w internecie. Więc zachęcam Państwa do tego, żeby jak macie jakiekolwiek wątpliwości, zaglądać na naszą stronę, bo ta strona jest bardzo pełna, co mam na myśli mówiąc pełna. Są wnioski gotowe, są instrukcje, jak składać te wnioski, także przez internet krok po kroku prowadzi ta instrukcja za rękę i co więcej są zestawy pytań i odpowiedzi na pytania, które się u nas pojawiają. Zachęcam, żeby sobie tam zerkać.
Okej, dziękuję. Podsumowując, Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Bolesławcu przyjmuje dzisiaj już petentów. Czy, czy, czy biuro jest jeszcze zamknięte? Jak to wygląda?
My już wszędzie, my już wszędzie przyjmujemy swoich, naszych klientów od czwartego maja.
Jeśli chodzi o...
No, jesteśmy takim jednym z pierwszych urzędów, bo przecież wiemy, że wielu naszych klientów to są starsi ludzie, którzy mają na przykład problem z tym, żeby sobie konto na P U E założyć, żeby się przez to konto z nami porozumiewać i No była taka potrzeba, ale proszę pamiętać, że my klientów przyjmujemy w określonym reżimie sanitarnym, czyli do nas trzeba przyjść, przyjść w masce, trzeba być gotowym na to, że tam jest osoba, która steruje ruchem, która nie wpuści wszystkich, trzeba przyjść samemu. Jeżeli przyjdziemy z kimś, wejdzie jedna osoba, nie wejdzie osoba towarzysząca, chyba że jest to osoba niepełnosprawna i, i takiego towarzystwa potrzebuje. Więc dlatego jeszcze raz powiem, internet, internet, jeszcze raz internet. Zakładać konta, jeżeli ktoś nie wie, jak to zrobić, to nawet jak do nas przyjdzie, poprosić pracownika, załóżcie mi to konto w internecie, żebym nie musiał więcej do was przychodzić.
Mhm. I załatwiać wszystkie sprawy przez internet.
I załatwiać wszystkie sprawy przez internet.
Okej. Dziękuję ślicznie za, za tę krótką rozmowę. My także zachęcamy do wykorzystywania internet, internetu i częstych odwiedzin strony portalu Bolec Info. Dzisiaj moim gościem w rozmowie Bolec.Info była rzecznik prasowy regionalny Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Legnicy, pani Iwona Kowalska-Matis. Dziękuję serdecznie za udział w rozmowie.
Dziękuję. Dziękuję, do zobaczenia.